Witam Państwa na kanale Raport Wojenny. Nazywam się Bartłomiej Wypartowicz, a podcast prowadzę dzięki Waszemu wsparciu. Zachęcam wszystkich do subskrybowania, lajkowania i udostępniania. Tematem dzisiejszej rozmowy będą mity na temat Ukrainy. Moim rozmówcą będzie dzisiaj doktor nauk historycznych, autor pierwszej monografii o ukraińskich strzelcach siczowych, były pracownik IPN, Marek Kozubel. Cześć, Marku.
Witam, cześć.
Pierwszym mitem, którym chciałbym omówić, jest mit dotyczący początków ukraińskości. Czy Ruś Kijowska to Ukraińcy czy Kozacy? No i dlaczego tak często mylona jest klasa społeczna z narodowością?
Dobrze, to może zaczniemy od samej Rusi Kijowskiej, czyli od tych korzeni państwa ukraińskiego i narodu ukraińskiego, jak wskazuje część ukraińskiej historiografii. Wszystko w zasadzie zaczęło się, jeżeli chodzi o historiografię, od tez Michała Hruszewskiego, ukraińskiego historyka z przełomu XIX i XX wieku, który twierdził, że korzenie Ukrainy sięgają właśnie Rusi Kijowskiej. Byli oczywiście też inni historycy, którzy wskazywali na jeszcze wcześniejsze czasy, wskazując na to, że ludność ukraińska była ludnością autochtoniczną okresu jeszcze wcześniejszego. Ale tutaj wydaje się, że tezy Michała Hruszewskiego są jednak najbardziej takie adekwatne, najbardziej miarodajne. Jeżeli chodzi o tą Ruś Kijowską, sam przymiotnik kijowska został nadany troszeczkę później. Przymiotnik kijowska nie był używany w samym średniowieczu. W średniowieczu to była po prostu Ruś. I jeżeli chodzi o ten właśnie obszar Rusi z Kijowem jako centrum państwowym, no to początkowo pamiętajmy, że nie da się tutaj jeszcze mówić o jakiejkolwiek narodowości. Te odłamy, poszczególne takie gałęzie, ukraińska, białoruska czy rosyjska, one się będą dopiero kształtować dużo później, ale te pierwsze podziały zaczęły być już widoczne już w okresie średniowiecznym, a konkretnie w wieku XII. Otóż w tym samym czasie, kiedy w Polsce doszło do rozbicia dzielnicowego, to swoje rozbicie dzielnicowe przeżywała również Ruś, umownie zwana kijowską. I wtedy zamiast jednego ośrodka władzy powstało kilka. I do tego podziału doprowadziło to, że ostatni w zasadzie taki wielki książę kijowski, cieszący się niekwestionowanym autorytetem, Wołodymyr Monomach, po prostu podzielił państwo pomiędzy kilku swoich synów. I tak się złożyło, że najmłodszy z tych synów, Jerzy Długoręki, osiadł na tak zwanej Rusi Zaleskiej.
I to była właśnie taka Ruś północno-wschodnia. Można powiedzieć, że to były takie północno-wschodnie okrainy. I właśnie z tych okrain, na bazie tych okrain zaczęła się historia Rusi zwanej później moskiewską, ale wtedy jeszcze zwano ją po prostu Zaleską. A w tym samym czasie dobre ponad Rusi, one żyły swoim własnym życiem. I jeżeli chodziło o naród ukraiński, no to naród ukraiński całkiem słusznie upatruje swoich korzeni w tej południowo-zachodniej części Rusi, czyli obszaru, gdzie było księstwo czernihowskie, perejasławskie, kijowskie, czy w końcu Ruś Halicko-Wołyńska, zwana też Halicko-Włodzimierską. I tutaj też bardzo jest takim ciekawym argumentem to, że Rosjanie, żeby uzasadnić swoje roszczenia do całej średniowiecznej Rusi, całego tego obszaru, twierdzą, że mają do tego największe prawo, bo właśnie w Moskwie najdłużej rządziła dynastia Rurykowiczów. No i faktycznie, jeżeli spojrzymy, no to okej. Iwan Groźny, Iwan IV Groźny, który się zaczął tam w pewnym momencie tytułować carem Wszechrusi, no i jego syn, który panował też bardzo krótko zresztą po nim, oni byli faktycznie ostatnimi przedstawicielami dynastii Rurykowiczów, którzy byli na tronie. Ale to, że gdzieś jakaś dynastia panowała dłużej, to jeszcze nie oznacza, że państwo, w którym powiedzmy ta dynastia wygasła, jako no, w ostatnim państwie, w jakim ta dynastia wygasła, no to że to państwo przyjmuje w jakiś sposób roszczenia po tej dynastii. Nie, po prostu ta dynastia wymarła i tyle. Ale to jest też taki bardzo ważny argument. Ta moskiewska gałąź dynastii Rurykowiczów, ona można powiedzieć ona miała niezwykle naprawdę słabe roszczenia do całej Rusi. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że władcą tej Rusi Zaleskiej był Jerzy Długoręki, najmłodszy syn księcia Wołodymyra Monomacha. A żeby było jeszcze ciekawiej, władzę nad Moskwą przejęła też ostatecznie ta najmłodsza linia wywodząca się od Jerzego Długorękiego, no bo pamiętajmy, że on też miał kilkoro synów. Także można powiedzieć tak, że Moskwą de facto rządziła ta gałąź rodu Rurykowiczów, która miała no wyjątkowo już słabe roszczenia do pozostałej części Rusi, szczególnie tej południowo-zachodniej. Z kolei na odwrót troszeczkę było, jeżeli chodziło na przykład o księstwo, a później królestwo halicko-wołyńskie. Bo tutaj taka ciekawostka. Tutaj tym księstwem, tym państwem rządziła ta odnoga dynastii Rurykowiczów, która wywodziła się od najstarszego syna Wołodymyra Monomacha, czyli od Mścisława Haralda. No tutaj można powiedzieć, że Ukraińcy się wprost odwołują do tradycji tego państwa halicko-wołyńskiego, które też warto podkreślić przez pewien czas rządziło również Kijowem. To było dosyć spore państwo i trzeba też podkreślić jedną jeszcze rzecz, że właśnie państwo halicko-wołyńskie było pierwszym państwem ruskim, którego władca został koronowany. Miał większy tytuł niż większy książę jako pierwszy i był to właśnie Daniel Rurykowicz, zwany też Danielem Romanowiczem. Tymczasem on się koronował w 1253 Żeby pierwszy władca Rusi Moskiewskiej się koronował, to trzeba było czekać jeszcze mniej więcej 2,5 stulecia do czasów Iwana III Srogiego, który się w pewnym momencie tytułował carem całej Rosji. No, wszech Rusi, tak to wtedy nazywano. Tylko że po prostu jego tytułu nikt nie uznawał. W przypadku Daniela Romanowicza to tutaj trzeba podkreślić jedno. Jego tytuł był uznawany w Europie, jego faktycznie uważano za króla i również uważał go papież za władcę mającego taki tytuł. No i po nim jeszcze kilku kolejnych władców tego państwa halicko-wołyńskiego też nosiło tytuł królewski, posiadało tytuł królewski. No myślę, że jeżeli chodzi o te tutaj tezy Rosjan, że im się należy władza nad Białorusią czy Ukrainą, ponieważ u nich rządzili ostatni Rurykowicze, no to jest po prostu bardzo słaba teza, no bo pamiętajmy, że państwa nie dziedziczą roszczeń dynastii panujących, tylko po prostu konkretne osoby. I w zasadzie po śmierci Romanowiczów, czyli tej właśnie gałęzi, która się wywodziła od między innymi też Daniela Rurykowicza, czyli tego pierwszego króla Rusi, to w zasadzie większe prawa do panowania nad Rusią, zwaną potocznie kijowską, mieli władcy Polski, czy nawet Wielkiego Księstwa Litewskiego, którzy byli związani z Romanowiczami, byli ich krewnymi de facto. Więc chociażby wkroczenie Kazimierza Wielkiego na terytorium wołyńskie, czy na przykład podboje Giedymina i Olgierda, chociaż dla Rusinów to akurat wtedy było bardziej wyzwolenie od Mongołów, no to w zasadzie ciężko było nazwać klasycznym podbojem czy uzurpacją. Uzurpacją to absolutnie nie było, ponieważ władcy, tak jak wspomniałem, i Wielkiego Księstwa Litewskiego, i Królestwa Polskiego mieli silne związki rodzinne z tą właśnie południowo-zachodnią gałęzią dynastii Rurykowiczów.
Moje pytanie nasuwa się takie, skoro rzeczywiście Ruś Kijowska to jest Ruś, która kiedyś była potężniejsza, bardziej uznawana, to dlaczego jakby tytuł Rosjan, Rusinów przyjęli właśnie Rosjanie, a nie Ukraińcy?
A to jest właśnie też bardzo ciekawe pytanie. Tutaj należy podkreślić jedną rzecz. Początkowo dzisiejsi, że tak to ujmę, Rosjanie samych siebie określali mianem Moskali, Moskwicinów. Tak samo zresztą nazywano ich w Europie. I to zresztą bardzo długo. Ciekawostka, nawet Karol Marx, przecież był to filozof żyjący w połowie XIX wieku, on też z przyzwyczajenia nazywał Rosjan Moskalami, Moskwicinami. Ale właśnie, skąd to się wzięło? Dlaczego Moskale, tudzież Moskwicini przyjęli nazwę Rosja, Rosjanie? Wszystko się zaczęło od panowania Piotra I Wielkiego, czyli tego władcy Moskwy, który postanowił zwesternizować Rosję, zaadoptować na terenie swojego państwa, państwa, którym rządził, jak najwięcej wzorców Zachodu. Oczywiście nie chodziło o to, że miało to doprowadzić do jakiejś wielkiej zmiany mentalności poddanych, elit tego państwa. Nie, nie o to chodziło. Chodziło o to przede wszystkim, żeby zwiększyć potęgę państwa moskiewskiego, uczynić armię skuteczniejszą, flotę. Także tu nie chodziło o to, żeby zmienić jakoś wewnątrz cywilizacyjnie jego poddanych, zmienić ich mentalność. Nie. Moskwa jak była państwem despotycznym, tak pozostała. Ale wracając do tego pytania, właśnie wtedy, w 1721 roku, dotychczas tytułujący się carem Piotr I Wielki przyjmuje tytuł po pierwsze cesarza, imperatora, a więc zaczyna się tytułować na wzór zachodni, ale również ogłasza, że jest władcą cesarstwa rosyjskiego. I to było bardzo ważne. I również jego okres rządów był naznaczony takimi elementami centralizacji władzy i również próby, to były takie pierwsze próby, za wszelką cenę wyrugowania, jak on wtedy określał Ukraińców mianem Małorusinów, wyrugowania ich od jakiejkolwiek tradycji związanej z Rusią Kijowską. Zaczęło się tworzenie tego mitu politycznego, który miał wskazywać właśnie Moskwę jako głównego spadkobiercę całej Rusi, tej średniowiecznej. Po prostu Rosjanie do swoich podbojów, czy też, przepraszam, Moskale, Moskwicini, oni potrzebowali jakiegoś uzasadnienia, casus belli, powodu do wojny. I oni po prostu, żeby uzasadnić te swoje podboje, to co się działo również później, w okresie rządów chociażby Katarzyny II Wielkiej, oni też używali takiego argumentu, że oni po prostu zbierają ziemie ruskie. I oni stawiali tutaj znak równości pomiędzy słowem ruskie a rosyjskie. I na tym właśnie polegał problem. Problem polegał na tym, że tak naprawdę wąska część mieszkańców dawnej, potomków mieszkańców dawnej Rusi średniowiecznej zaczęła sobie nagle uzurpować prawo do tego, żeby uważano ją za spadkobierców właśnie całego tego obszaru, sięgającego właśnie Ukrainy, Białorusi. O to chodziło. Stąd tak naprawdę też zmiana nazwy z Moskali, z Moskwicinów na Rosjan. I do czego to w konsekwencji doprowadziło? Chociażby do tego, że w drugiej połowie XIX wieku ukraińscy filozofowie, historycy zaczęli się zastanawiać, w jaki sposób tutaj się odseparować takiej uzurpacji. I stąd właśnie też zaczęto wtedy sięgać po termin Ukraina, przymiotniki ukraiński, tym bardziej, że samo słowo Ukraina, ono się co ciekawe pojawiało jeszcze w okresie średniowiecznym. Tam, o ile dobrze pamiętam, w XII wieku po raz pierwszy pojawiło się to słowo w ruskich kronikach.
Mhm. Ja bym chciał w takim razie tutaj poruszyć teraz temat kozaków.
Tak jak wcześniej wspominałem, bardzo często mylona jest klasa społeczna z narodowością, bo nie było czegoś takiego jak narodowość kozacka, natomiast była to klasa społeczna. No i również ciekawostką jest to, że kozacy walczyli chociażby nawet w armii polskiej czy w armiach tureckich. Jakbyś mógł tutaj wyjaśnić mi i słuchaczom, skąd się ten mit wziął.
To być może ten mit wziął się z tego, że troszeczkę tutaj pomieszano pojęcia tej kozaczyzny, która się narodziła w Imperium Rosyjskim w wieku XVII, a później rozwijała się w wiekach XVIII i XIX, gdzie kozacy dońscy, kubańscy, oni faktycznie stanowili nie tylko odrębną kastę, ale poniekąd również różnili się trochę etnicznie. Ale wracając do kozaków zaporowskich. Tutaj masz rację, kozacy zaporowscy nie byli odrębną narodowością. Zdecydowaną większość kozaków stanowili po prostu mieszkańcy Rzeczypospolitej pochodzący z ziem, dzisiaj byśmy powiedzieli ukraińskich, albo mówiąc w tamtym czasie ziem rusińskich, ruskich, zamieszkanych po prostu przez Rusinów. W przeważającej większości kozacy byli Rusinami, byli osobami wyznania prawosławnego. Znaczną część stanowili wśród nich zbiegli chłopi, różni awanturnicy, ale zdarzali się również przedstawiciele szlachty ruskiej, ale na Zaporoże uciekali, co ciekawe, również i Polacy, z tym, że właśnie ten żywioł ruski wśród kozaków, no albo możemy używać już tutaj tego synonimu ukraińskiego, niech będzie, żeby się tutaj słuchaczom nie mieszało, jednak ten czynnik ukraiński stanowił zdecydowaną większość wśród kozaków. A dlaczego oni właśnie byli tą taką klasą bardziej społeczną? To była właśnie taka klasa, można powiedzieć, wojowników. Wojowników, awanturników. Narodziła się ona w zasadzie prawdopodobnie na przełomie wieku XV i XVI i początkowo, tak jak tutaj wspominałem, byli to różni awanturnicy, łowcy przygód, czasem również biegli przestępcy, przy czym nie zawsze musieli to być przestępcy w takim znaczeniu, jak my dzisiaj rozumiemy. Czasem mogły to być po prostu osoby, które zadarły nie z tym, z kim trzeba i musiały po prostu wiać. Ale w każdym razie czasem pojawiało się tam coraz więcej osób, które czy to chciały zbiec przed zobowiązaniami chłopskimi, albo osoby szukające jakiegoś lepszych warunków do życia. No i w ten sposób przez zagrożenie ze strony Tatarów, którzy najeżdżali z Krymu na te właśnie południowo-wschodnie ziemie Rzeczypospolitej, no to przez to oni musieli się jakoś przystosować do tych warunków takiej, można powiedzieć, ciągłego zagrożenia, ciągłej walki. No i to właśnie doprowadziło do powstania tej właśnie osobnej klasy społecznej, klasy wojowniczej. Nie można tego tak do końca porównać z naszą klasą szlachecką, bo jak wiemy, wśród szlachty no to mieliśmy do czynienia i z bardzo skrajnie biedną gołotą, mieliśmy tą szlachtę jeszcze zagrodową, w końcu średnią, no i bajecznie bogatą magnaterię, aż takiego podziału wśród kozaków to się utworzyć nie udało. Mieli oczywiście oni swoje takie elity, takie jak starszyzna kozacka, ale to nie były, można powiedzieć, elity równe polskim magnatom czy dzisiejszym oligarchom ukraińskim. W każdym razie na Zaporożu wytworzyła się właśnie ta klasa społeczna, która również czasem zaczęła odgrywać rolę żołnierzy najemnych i faktycznie oni się najmowali do służby w wojskach początkowo Wielkiego Księstwa Litewskiego, potem po Unii Lubelskiej to już do wojska koronnego. Przypomnę, że po Unii Lubelskiej województwa ukraińskie weszły w skład właśnie korony, czyli polskiej części Rzeczypospolitej. No i warto tutaj dodać, że kozacy lubili służyć na żołdzie Rzeczypospolitej. Zachowywali się trochę tak jak tacy, można powiedzieć, stepowi korsarze. Płacono im za ochronę południowo-wschodniej granicy, czasem też brali udział w innych wojnach, jaką Rzeczpospolita toczyła, chociażby walki przeciwko Szwedom. Walczyli oni i to dużo częściej nawet niż ze Szwedami, no to przeciwko Moskwie. Tutaj wystarczy wspomnieć o aktywnym udziale kozaków w Dymitriadach, czy w końcu w wojnach, jakie toczył Zygmunt III Waza oraz jego syn Władysław IV Waza przeciwko Moskwie. No, brali oni naprawdę bardzo aktywny udział, czy to towarzyszyli głównym siłom koronnym, czy to samodzielnie mieli dokonywać niszczycielskich najazdów na terytorium moskiewskie. No i warto również wspomnieć, że w roku 1621 odegrali oni aktywny, tak bardzo mocno aktywni byli podczas obrony Chocimnia przed armią też turecką. No i właśnie też w trakcie tej bitwy ciężko ranny został ówczesny hetman Konaszewicz Sahajdaczny, który był wielkim orędownikiem współpracy z Rzeczypospolitą. No i niestety po jego śmierci to sporo rzeczy zaczęło się niestety już sypać. No niestety potem już było tylko gorzej. W kontaktach z kozakami no to niestety przeważały nieporozumienia, rosła liczba powstań. Co prawda te powstania początkowo nie były obliczone na to, żeby oderwać Ukrainę od Polski, tylko bardziej chodziło wtedy o to, że kozacy chcieli wywalczyć lepsze prawa dla siebie. Nie chcieli być traktowani jak ten najniższy stan w Rzeczypospolitej.
Mhm. I teraz w takim razie ostatnie pytanie w tej rozmowie. Pojawia się też czasami mit, że kozacy byli zdrajcami, zwykłymi żołdakami, którzy często i ochoczo przechodzili na stronę wroga. Czy tak rzeczywiście było i ile jest w tym mitu?
Znaczy z tym przechodzeniem na stronę wroga, to tutaj bardziej ten problem dotyczył dosyć krótkiego okresu w historii kozaczyzny ukraińskiej. Chodzi konkretnie o okres ruiny. Co się wtedy działo? Po roku 1657, czyli po śmierci Bohdana Chmielnickiego, Moskwa zaczęła intensywniej prowadzić różne intrygi mające na celu ograniczenie niezależności tego państwa kozackiego, ukraińskiego. Pamiętajmy, że w roku 1654, kiedy Bohdan Chmielnicki podpisał ugodę perejasławską, no to i on, i jego kozacy uważali po prostu, że to jest deal polegający na tym, że dobra, kozacy uznają cara moskiewskiego za swojego władcę, protektora, ale ten car był zobowiązany do tego, żeby przestrzegać pewnych zasad, pewnych praw tego państwa kozackiego. No, kozakom marzyło się po prostu państwo o bardzo dużej niezależności, o ogromnej wręcz autonomii, no a ten car miał występować tylko jako protektor i w przypadku zagrożenia wysyłać wojsko na pomoc. A tu się wtedy okazały, no wyszły na jaw takie ogromne różnice pomiędzy kulturą polityczną kozaków, ludności ukraińskiej, a z drugiej strony pomiędzy właśnie kulturą i praktyką polityczną, jaka była stosowana na tej dawnej Rusi Zaleskiej, czyli te takie moskiewskie przyzwyczajenie do despotyzmu, to, że prawo nie obowiązywało władcę, a tylko poddanego, a poza tym prawo mogło być po prostu ciągle zmieniane wedle upodobania władcy. I wtedy tam po prostu ambasador moskiewski powiedział po prostu Chmielnickiemu, że Chmielnickiemu musi wystarczyć tylko słowo cara i na nic więcej on nie może liczyć. Jeżeli carowi się odechce poważania autonomii kozackiej, no to mu się odechce i to jest ich problem. No i od tego momentu prawdopodobnie Chmielnicki zaczął szukać jakiejś okazji do tego, żeby się znowu wyrwać spod władzy moskiewskiej i ten plan, można powiedzieć, że na grubo, to zaczął wprowadzać dopiero następca Chmielnickiego, bo Chmielnicki zmarł, prawdopodobnie przyczynił się do tego wylew w roku 1657, no i jego następca Iwan Wychowski. Tutaj warto wspomnieć, że był on szlachcicem, zarazem mężem córki pewnego polskiego magnata i to jest postać bardzo ciekawa, niezwykle, to myślę, że nawet można byłoby osobny kiedyś materiał o tym zrobić. Ale w każdym razie Wychowski zaczął od samego początku, jak tylko został hetmanem, szukać okazji do tego, żeby wyrwać się spod władzy moskiewskiej i wrócić pod władzę Rzeczypospolitej. Ale właśnie na takiej zasadzie, żeby Warszawa szanowała autonomię tego państwa kozackiego. I tutaj zresztą kozacy też lubili siebie w tym czasie już tytułować reprezentantami interesów ludu ukraińskiego. To jest też taki bardzo ważny element. Ale co do właśnie tej rzekomej zdradzieckości, to właśnie i same bunty wcześniejsze kozackie, potem powstanie Chmielnickiego, ugoda perejasławska i w końcu też to, co się działo w trakcie tragicznych lat ruiny, To właśnie doprowadziło do powstania takiego mitu, że kozak ciągle zdradzał, zmieniał strony, bo w trakcie ruiny, kiedy Ukraina stała się polem bitwy pomiędzy, z jednej strony polem bitwy pomiędzy Rzecząpospolitą, z drugiej strony pomiędzy Moskwą, no to kozacy faktycznie lawirowali. Poza tym pomiędzy kozakami pojawiły się pewne różnice zdań. Część kozaków optowała za poparciem podporządkowania się Moskwie, a inni, tacy jak Wyhowski, oni z kolei uważali, że nie, że lepiej się podporządkować Rzeczypospolitej, przy niej będzie lepiej. W międzyczasie jeszcze inna część, tutaj na przykład tą część reprezentował chyba najdobitniej Petro Doroszenko, to był taki były bliski współpracownik Iwana Wyhowskiego, został w pewnym momencie hetmanem na Ukrainie prawobrzeżnej, czyli tej zachodniej. No to on z kolei optował za tym, żeby podporządkować Ukrainę Turkom, Imperium Osmańskiemu. No i on oczywiście miał ku temu jakieś tam swoje argumenty, bo na przykład dowodził, że Imperium Osmańskim nie prześladuje się nikogo z powodów religijnych. Można być prawosławnym, można być katolikiem, wtedy wystarczy tylko zapłacić troszeczkę większy podatek, z tym bogata Ukraina powinna sobie poradzić, a tak no to ma się szeroką autonomię. I podawał tutaj za przykład chociażby takie państwa jak Wołoszczyzna, Mołdawia, Siedmiogród, który też był przecież podporządkowany Imperium Osmańskiemu. No ale właśnie, te takie lawirowanie to doprowadziło do tego, że powstał taki troszeczkę wizerunek nie do końca zasłużony kozaka, który zmienia strony. Raz jest po stronie polskiej, raz moskiewskiej, potem gdzieś tam staje po stronie Turków, ale de facto to nie było do końca tak. Po prostu w pewnym momencie kozacy podzielili się na trzy obozy, trzy orientacje polityczne. Tak to po prostu wyglądało w okresie ruiny. Ale myślę, że na powstanie mitu kozaka zdrajcy to mocno na to wpłynęła też historiografia rosyjska, która w taki sposób przedstawiała właśnie tych kozaków, tych hetmanów kozackich, którzy po prostu zdając sobie sprawę z tego, że znajdują się pod władzą despotów, tyranów, po prostu szukali jakiegoś ratunku dla Ukrainy. Starali się albo walczyć przed całkowitym ograniczeniem autonomii Ukrainy, albo wręcz chcieli ją wyrwać. I tutaj można podać przykład takich dwóch hetmanów. Iwana Samojłowicza, który naprawdę starał się bardzo mocno zachować niezależność cerkwi, która była na Ukrainie, przed cerkwią moskiewską i tak samo starał się on za wszelką cenę chronić swoje państwo, czyli hetmanat, przed zwiększaniem wpływów moskiewskich i zarazem zwijaniem swobód kozackich. A z kolei jego następca Iwan Mazepa, no to tutaj ta postać jest już znana jako taki zupełny zdrajca dla Rosjan, no bo to był ten hetman, który stanął w wojnie północnej po stronie Szwedów, prawda? Chociażby Podczas bitwy pod Pułtawą w 1709 roku, no to Mazepa znajdował się w obozie szwedzkim. Część jego kozaków osłaniała wojska szwedzkie od strony właśnie obleganej Pułtawy. Była po prostu w okopach odcinających rosyjską załogę. No i Mazepa no to stał się takim wręcz symbolem dla Rosjan zdrady. I poniekąd takie mocne, jakby to powiedzieć, uwzględnianie tej optyki rosyjskiej w historiografii zachodniej, w naszej historiografii, to troszeczkę też mogło przyczynić się do tego, że powstał taki mit kozaka, który zawsze zdradza, na którego nie można liczyć, nie można mu ufać.
I tu postawmy kropkę. Moim i Państwa gościem był dzisiaj dr Marek Kozubel. Dziękuję.
Dziękuję również.